Praktycznie można powiedzieć, że to jest piąty dzień pracy. Piąty dzień pracy. I opowiem troszkę z bliska Państwu tutaj, jak ja te piece tutaj lepię. Otóż lepię je tak, że tu mamy w podłodze jedną, drugą, trzecią warstwę szamotu. I ona tu pełni funkcję nie tyle akumulacyjności, ale przede wszystkim izolacji, <clears throat> żeby nie zagrzać tu wewnątrz tego betonowego podłoża. Okno paleniska tu jest w granicach 25 cm i takie okienko jest dlatego takie niskie, żeby ten piec nie tracił tutaj ciepłoty podczas korzystania z niego. Następna sprawa, tu jest dosyć płyciutki ten piecyk, ponieważ taki ma być. Płytkie piece są ekonomiczne, szybko się nagrzewają, dobrze się z nich korzysta, dobrze się piecze, dobrze się różne potrawy przygotowuje. Tu są szamoty po bokach zacięte, żeby można było mieć taki zasięg i łopatą dobrze sobie tutaj wszędzie sięgać. No i tu jak zwykle, nie wszyscy tak robią, ale ja zawsze tak robię. Tu będzie jakiś koreczek ceramiczny, jakaś wyczystka. Wyczystka do tej rury tutaj z tyłu, która odprowadza dym do komina. I jakby coś tu się kiedyś w środku zapchało, to będzie dostęp. Zawsze ten dostęp musi być zrobiony na zakręcie. To pozostało jeszcze obudowa, jakiś ładny tynk, jakiś tam kawałek cegiełki. No i będziemy mogli zapalić w piecu chlebowym, w prawdziwym, szamotowym piecu chlebowym. Bardzo dziękuję i serdecznie jak zwykle wszystkich z Państwa pozdrawiam.